Dzień dobry, witam serdecznie. Z tej strony Mariusz i projekt ODMŁADZANIE na Surowo. Mam nadzieję, że za momencik zobaczysz, że nadaję na żywo. Jeśli będzie mnie widać, będzie mnie słychać, puść mi palucha, puść mi serducho, po to, żebym wiedział, że jest wszystko w porządku. Jak również napisz, skąd jesteś, może czy wybierasz się na wydarzenie w ten weekend. Dzisiaj opowiem Ci o dziesięciu, wypisałem dziesięć punktów, które będziemy omawiać w sobotę i niedzielę na surowe życie. Może to być ważne, ponieważ będziemy mówić bardzo dużo na temat epigene- epigenetyki. A zatem, żeby nie przeciągać, powiem Ci parę słów, w jaki sposób będziemy chcieli to ubrać, po to, żeby przekazać Ci jak najlepsze informacje, w jak najlepszy, dostępny dla Ciebie sposób. Bo na tym nam najbardziej zależy. Razem z Agnieszką zaczęliśmy ten projekt po to, aby przekazać swoją wiedzę. Ta wiedza jest oparta o odżywianie, o oczyszczanie naszego organizmu, o to, jak nasz organizm potrafi naprawić się sam, jak również dlaczego zdrowie fizyczne jest dla nas takie ważne, aby nasze ciało funkcjonowało poprawnie. I bardzo dużo na temat zdrowia psychicznego właśnie w ten weekend. Osoby, które były razem z nami w zeszłym, w zeszłym roku w styczniu, wiedzą, że pokazywaliśmy tam film Grega Bradena, na którym to Greg pokazuje, w jaki sposób dwóch lekarzy w klinice w Chinach pozbywa się nowotworu u kobiety po prostu w pięć do dziesięciu minut. Niektórzy powiedzą, że to są cuda, niektórzy powiedzą, że to, są, to jest jakieś znachorstwo, a niektórzy popatrzą na to ze strony epigenetyki i zrozumieją, że jest taka nauka. Jest taka nauka, która jest opowiadana przez doktora Bruce'a Liptona, czy na przykład doktor Joe Dispenza, jak również Grega Bradena. Jest to taka wielka trójca, która właśnie o tym mówi bardzo wyraźnie, bardzo dokładnie. Ma na ten temat bardzo dużo badań. Wiele rzeczy zostało udowodnionych. Epigenetyka kiedyś wyśmiewana w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, w latach dziewięćdziesiątych stała się nauką. Jest to nauka, która nie do końca jeszcze jest rozpowszechniana, a powiem Ci dlaczego. Przede wszystkim dlatego, że, że, że osoby, które mają wpływ na to, kim jesteśmy, kim się stajemy, wiedzą o takiej rzeczy, która była razem z nami przez setki już lat. Jezuici wiedzieli, w jaki sposób funkcjonuje nasz mózg i mówili wprost: daj mi dziecko, zanim skończy siedem lat, a pokażę Ci człowieka. Oni po prostu wiedzieli, że nasz mózg funkcjonuje na falach teta i delta w młodych latach, do siódmego roku życia. Działamy po prostu jak taka, jesteśmy, rodzimy się jak tabula rasa i wszystko można w nas wprogramować. Dlatego oni wiedzieli, że wystarczy, że przez pierwsze siedem lat życia dziecka będą z tym dzieckiem, będą przekazywać wiedzę, będą przekazywać informacje i tutaj, wiadomo, związane z wiarą chrześcijańską, będą mogły zaprogramować to dziecko na taką osobę, która będzie później walczyć o wiarę. Następna rzecz, o której będziemy rozmawiać, to jest Twoje życie, to jest wydruk Twojego podświadomego zachowania. Nie wiem, czy wiesz, ale dziewięćdziesiąt pięć procent Twojego życia jest zaprogramowane. Jest zaprogramowane przez rodziców, przez społeczeństwo, w którym się rodzimy. Nie do końca mamy na to wpływ, ponieważ to, to jest właśnie te pierwsze siedem lat naszego życia. Wiele programów, które w naszym życiu biegnie, Wydaje nam się, że my podejmujemy decyzje, wydaje nam się, że my jesteśmy tak mocno inteligentni, świadomi tych swoich własnych decyzji, a tu się okazuje, że zaledwie pięć procent to są świadome decyzje, to są świadome postanowienia, czy chociażby z jedzeniem, czy chociażby z wstaniem wcześniejszym, czy z medytacją, czy z pójściem na spacer, czy wyjściem na boso na zewnątrz. To są wszystko programy. Dla przykładu powiem Ci na przykład, jeśli dziecko spadnie z huśtawki, dziecko spadnie z huśtawki i jedna mama zareaguje w ten sposób, że zacznie lamentować, płakać, tam podnosić te dziecko, dziecko zaprogramuje sobie, że kiedy coś się wydarzy, to trzeba się tego bać. Trzeba się tego bać i trzeba się tego jakby i trzeba lamentować. Inna mama z kolei będzie patrzeć na to dziecko, dziecko spadło z huśtawki, Mama powie, wstawaj, oczyść się i dalej biegaj. Te dziecko zaprogramowuje spadnięcie z huśtawki w zupełnie inny sposób. Dlatego to jest, to jest coś, co siedzi w nas, to jest coś, co jest zaprogramowane, niekoniecznie tylko w mózgu, to jest zaprogramowane w każdej komóreczce naszego ciała. Dlatego bardzo ważne informacje już w ten weekend. Następna rzecz to Matrix, to nie jest fantastyka naukowa. Wiele osób myśli, że to jest taki film science fiction. Według doktora Bruce'a Liptona Matrix to jest film dokumentalny. Jest to film dokumentalny, który przekazuje nam prawdę o funkcjonowaniu naszego ciała, w jaki sposób jesteśmy zaprogramowani. Następna rzecz to nie ma ani jednego genu powodującego raka. Nie ma ani jednego, ani jednego genu, który może powodować nowotwór w naszym organizmie. Działa to na zasadzie stymulacji. Potrzebujemy takiej stymulacji z zewnątrz. Mamy geny, jeśli powstanie pewna stymulacja, czy to będzie stres, czy to będzie dany pokarm, czy to będzie zatrucie środowiska, czy to będzie zatrucie naszego organizmu, to spowoduje dopiero to, że powstaje nowotwór. Ale żaden gen z góry nie jest zaprogramowany, żeby spowodować nowotwór w naszym ciele. Następna rzecz, nie wiem czy wiesz, że stres to jest związek chemiczny, który zatrzymuje niesamowitą ilość czynności w naszym organizmie. Stres, który zazwyczaj jest, kiedyś w przeszłości był po to, abyśmy mogli uciec od drapieżnika w lesie. Dzisiaj osoby, które są w stresie, niestety nie wiedzą o tym, ale zatrzymują olbrzymią ilość funkcji funkcjonowania tak naprawdę swojego organizmu. E, e, mają objawy problemu z układem pokarmowym, mają problemy, e, e, objawy w postaci na przykład niemożliwości zajścia w ciążę, e, mają problemy ze snem i tak dalej, i tak dalej. To są wszystko problemy związane z tym, że, po, że w ich organizmie stres jest tym związkiem chemicznym, grupą związków chemicznych, które zablokowuje funkcjonowanie tych organizmów, ponieważ kiedy uciekamy od drapieżnika, nie myślimy o seksie, czy nie myślimy o jedzeniu, czy nie myślimy nawet o tym, żeby nasz system immunologiczny zwalczył bakterie, które rozmnażają się w naszym organizmie.
My uciekamy wtedy, my uciekamy od drapieżnika, dlatego warto na ten temat bardzo mocno rozmawiać. Następna rzecz, jeśli zrozumiesz epigenetykę, jeśli zrozumiesz epigenetykę, nie potrzebujesz przemysłu farmaceutycznego. Naprawdę, jeśli, jeśli zrozumiesz, jak funkcjonuje nasze ciało, przemysł farmaceutyczny nie będzie miał żadnej władzy nad tobą. Następna rzecz, czy możesz wyleczyć się całkowicie bez przemysłu farmaceutycznego? Absolutnie tak. I o tym będziemy rozmawiać właśnie podczas naszego spotkania. Następna rzecz, zmiana twoich przekonań, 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 a nie składu chemicznego cię wyleczy. Tak naprawdę zmiana twoich przekonań, to w jaki sposób podchodzisz do danej sytuacji, to w jaki sposób podchodzisz do swojego organizmu, wyleczy cię. Nasz mózg to jest farmaceuta. Nasz mózg to jest sprzedawca apteczny. To on decyduje, w jaki sposób ustawisz swój mózg, w jaki sposób ustawisz swoje przekonania do świata, do tego, co ci otacza. Takie, takie związki chemiczne twój mózg wypuści. Takie związki chemiczne twój mózg uruchomi w twoim ciele. I albo będziesz zdrowy, albo nadal będziesz chory. Następna rzecz to, jeśli to, co mówimy, dałoby się wsadzić w tabletkę, mówiliby o tym w tym momencie. Wiele informacji, które przekazujemy na, w projekcie ODMŁADZANIE na surowo, jest bardzo kontrowersyjnych. Wiele osób na przykład myśli, że kiedy pokazujemy film na przykład dlaczego mleko jest dla nas niezdrowe, to pokazujemy to po to, żeby na przykład zniszczyć przemysł mleczarski w Polsce. I jest troszeczkę w tym prawdy, ale to nie jest zupełnie z tym związane. Ten film jest po to, aby powiedzieć, że mleko jest dla nas niepotrzebne, jest bardzo niezdrowe i nie powinniśmy go w ogóle spożywać. Dlaczego, dlaczego to jest ważne? Dlatego, że na przykład przemysł farmaceutyczny nie powie o tym. Przemysł farmaceutyczny jest jakby... E, e, przemysł farmaceutyczny jest dyrygentem medycyny. On dyryguje. I jeśli coś da się wsadzić w tabletkę, jeśli da się coś opatentować, to oni natychmiast o tym mówią. Tego, co mówimy w projekcie ODMŁADZANIE na surowo, nie da się opatentować. Nie da się opatentować warzyw, owoców, jedzenia, picia soków, oczyszczania organizmu. Dlatego oni o tym nie mówią, a wręcz przeciwnie, będą wprowadzać informacje, które będą zaprzeczać temu, co mówimy, ponieważ wtedy spada sprzedaż leków. I to jest po prostu najprostsze wytłumaczenie, jakie można by było na ten temat powiedzieć. I dziesiąte, gen to jest tylko plan, to jest odbitka, wzór, jakby to nie nazwać, i nie jest metryką ewolucji. O co tak naprawdę tutaj chodzi? Geny, które są w naszym organizmie, wyobraź sobie taką sytuację. Geny w naszym organizmie to jest taki wzór. My jesteśmy producentami białka. Nasz organizm produkuje białko przez całe życie. Czy to będzie białko w postaci mięśnia, czy skóry, czy włosów, czy cokolwiek. My jesteśmy producentami białek. Nasz organizm jest producentem białek.
Geny są po to, żeby te białka można było tworzyć cały czas. Czyli wprowadzam jakiś pokarm i gen jest po to, żeby enzymy, które się pojawią razem z tym pokarmem lub moje ciało wyprodukuje, wiedziały, jak stworzyć białko. Czyli gen to jest taki jakby wydruk, taki jakby plan miasta albo plan budynku, który dostaje robotnik, żeby wykonać daną pracę. I to jest wzór, który czasami może się zepsuć. On może się zepsuć właśnie przez stres, on może się zepsuć przez to, jaką mamy świadomość, w jaki sposób podchodzimy do naszego życia. Wystarczy dokonać pewnych zmian. Czasami tylko troszeczkę podkręcić w jedną lub w drugą stronę. Czasami wprowadzić nowe informacje. Czasami wyrzucić informacje, które mają wprowadzone, wprowadzone, wprowadzają w błąd produkcję tych białek i życie nasze się zmienia. Dlatego takie ważne jest, aby to zrozumieć, ponieważ zmiana przekonań może doprowadzić do tego, że będziesz w końcu zdrowy. Bo tak naprawdę metryką ewolucji jest nasza świadomość. Jedni będą się bali wyjścia z czapką na podwórko, yy, bez czapki na podwórko z mokrą głową, bo będą myśleli, że w ten sposób się przeziębiają. Inni z kolei całe życie będą chodzić bez czapki, będą wychodzić zaraz po wzięciu prysznica rano i nic im się nie stanie. Ponieważ to jest świadomość, która decyduje o tym, że dana sytuacja zachodzi w naszym życiu czy nie. O tym już ten weekend. Mam nadzieję, że spodoba Ci się to, w jaki sposób to przekażemy. Do tego dołączy się oczywiście Małgosia Paluch, która opowie nam o nowej germańskiej medycynie, która bardzo mocno, bardzo duże podstawy ma w stresie właśnie. Powstała w momencie, kiedy jeden z lekarzy, doktor Hamer, właśnie zachorował po utracie swojego syna i zrozumiał, dlaczego zachorował. Wyzdrowiał po zrozumieniu tej sytuacji, po zmianie swojej świadomości na ten temat i w ten sposób nauczał przez wiele lat. Była to wiedza troszeczkę e, e, ukryta, to była wiedza zakazana. Doktor Hamer spędził wiele lat w więzieniu za swoje przekonania, ale Małgosia nam o tym opowie. Ja opowiem też ze swojej strony o epigenetyce. Do zobaczenia w ten weekend. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!